Siemandero, ja jestem Mikołaj, subskrybujcie, łapkujcie, pamiętajcie, żeby zostawić dzwonek, że... Kurna mać, nie umiem się ani trochę wysłowić. Jeszcze raz, jeszcze raz. Siemandero, ja jestem Mikołaj, subskrybujcie, łapkujcie, pamiętajcie. Umiem gadać, wysłowiłem, nieważne. A, no i przechodzimy obby, bo pomyślałem, że obby będzie ciekawy, jak będziecie się na, ze mnie nabijać, jak nie umiem grać w gry i jestem słaby. Fajnie.
Czemu jesteś bekonem?
E, więc tak. Może dlatego, że nie mam Robuxów. E, lecimy. E, pyk, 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 pyk. Ja myślałem, że będzie trudniejsze. To nie jest trudne. Spróbujmy jakoś zrobić coś, dzięki czemu... Ty graj, możesz grać sobie, spoko. Yy, spróbujmy... Szlak mnie zaraz trafi. Spróbujmy, no nie wiem, dotrzeć gdzieś, gdzie nie jestem lamusem. No to pyk, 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 szlak. Jeszcze raz, widzowie. Pyk, laga, mam laga, widzowie. Pyk, pyk, pyk. Kurde, spójrzcie na to. Widzowie, spróbujmy dotrzeć jak najlepiej, jak najdalej. Jej! Jesteśmy już daleko. Sprób... Spróbujmy. Kurde! No! Kur... Zaraz nie wytrzymam w tej grze jednej, tej szalonej grze. Spróbujmy, nie wiem, kurczę, coś, co, coś ciekawego porobić, cokolwiek, żeby mi się udało. No, chcę włączyć kamerkę i nie mogę. Moja postać ma downa. Oj, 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 widzicie, co się dzieje? Tak to jest, jak oglądacie mnie. Twój komputer zmienia się w najgorsze lagi na świecie. Nie no.
Pyk. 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 No! Nie wytrzymam. Poczekajcie chwilę. Ja muszę sobie się napić wody. Tak jest. Polecam. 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 <laughs> Polecam. Muszynianka.
A potem,
Dobra, lecimy, widzowie. Musi nam się to udać. Przecież to nie jest chyba tak trudne.
a potem będziemy Brawl Starsy nagrywali.
Cicho. Bodyguardzie, powiedziałem, masz być cicho, bo cię zniszczę. Cicho bądź. Pyk, pyk, pyk. Klocki. Przez jakieś klocki z Minecrafta idziemy. Hop, hop, sru. Pu, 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 Robloxy. Ale to to będzie trudniej. I co, jesteś już? To cicho, dobra. No nie! No, no nie wytrzymam. To nie może być takie trudne. To tylko... Wiecie co, widzowie? Do, dobra, dajmy szansę. Jeszcze dajmy szansę. Może jednak mi się uda. Spróbujmy to wygrać. Musi nam się udać. Jest! To nie było takie trudne. Dobra, widzowie, spróbujmy to zrobić. Pyk. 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 Pyk, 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 pyk. Pyk, dawaj, dawaj, dawaj. Pyk, pyk, pyk. O nie! W mordę! Nie, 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 nie. No nic nie chcę. Wyjdź, back. No. To jest jakiś dziwny obby. Nie wiem, kto to robi, ale to chyba będzie w montażu, więc no. Przestań. Sorry, bo mój kolega wygłupia się, widzowie, jak porąbany. Cicho! Nie mogę teraz, pyk, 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 widzowie, pyk.
Pyk. Nie! Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, udało się. Pyk. Candy, candy! Poppy Playtime! Psz! Psz! Rękę masz. Walę ci liścia. <laughs> Poppy Playtime! Rączka! <laughs> Jestem naj, najgorszym człowiekiem na świecie. Alok. No, nie! No! No! Głupie bugi w tej grze.
Mikołaj was zabijać.
Cicho! To jest nagrywka. Już to mnie denerwuje. Przez ciebie moja, moja praca, siła i wszystko to się niszczy. Nie! Przy ostatnim klocku! Nie! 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 Nie!
Mm, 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 mm,
Po raz drugi polecam. Muszynianka. <laughs> Co się dzieje? Halo? Halo?
Bye bye.
O, jest, dobra. Sorry, bo mi się coś zlogowało.
Big boy.
Dobra, widzowie, y, idziemy dalej, bo nie wiem, gdzie ja mam iść. Ja mam tu iść, tak? Dobra. No. Jezu, ja, ja przy tym się zabiję zaraz.
Idzie sobie po prostu gdzieś.
Pyk, fajnie. No. Checkpoint.
Mm, mm,
To jest dłuższa.
mm, mm.
trzydzieści, fajnie.
Mm, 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 mm.
Zarąbiście. No ale co mi to da? Nie wiem, kiedy będzie koniec. Jeszcze tyle tego?
Mm, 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 mm.
Mm, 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 mm.
My dzisiaj tego nie zrobimy, widzowie.
Ty co chcesz to zrobić?
No. Znaczy nie, nie, nie.
Znasz Fallouta?
Widzowie, ja się poddaję. Nie wierzę w to. No to teraz muzyka.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Du, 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 du.